Cześć, z tej strony Bricksphere. Dziś mamy dla Was kolejny odcinek pogadankowy nowej serii, którą roboczo nazwaliśmy po prostu zestawami, które LEGO musi wypuścić. Przedstawimy Wam tu wszelkiego rodzaju pojazdy z Gwiezdnych Wojen, których jeszcze w LEGO nie widzieliśmy, a wydaje nam się, że byłyby świetnymi zestawami. Zaprezentujemy też jakieś takie nasze koncepcje na funkcje zestawu, czy figurki, które moglibyśmy w tych zestawach zobaczyć. No i oczywiście w komentarzach możecie proponować jakieś swoje koncepcje i jeśli się na to zgadzacie, to niektóre z nich możemy wykorzystywać w kolejnych filmach. Dzisiaj zaczniemy sobie od klasyka, czyli UT-80. To jest statek, który mogliśmy widzieć w zasadzie w jednej scenie Zemsty Sithów, a mianowicie podczas wykonywania rozkazu 66 Ki-Adi-Mundi wraz z galaktycznymi Marines znajdowali się na jakiejś takiej planecie, nie do końca pamiętam jaka to, napiszcie mi jaka?
Mygeeto. Mygeeto.
Okej, dzięki. Byli na Mygeeto i tam widzieliśmy scenę, krótką scenę bitwy, gdzie właśnie UT-80 było. No i UT-80 to w zasadzie taka platforma, która repulsorowo unosiła się nad ziemią i miała na sobie trzy ogromne działa i trochę artylerii pomocniczej. Jest to po prostu taki transportowiec. Jeśli chodzi o kabinę, jest ona bardzo podobna do ATTE, więc tu nie byłoby problemu z konstrukcją. Jest na YouTubie i generalnie w internecie masę jakichś konceptualnych zdjęć. Nawet widziałem, że gdzieś w jakiejś starej książce LEGO jest grafika właśnie przedstawiająca koncept na UT-80, natomiast w LEGO nigdy on nie wyszedł i tu trudno powiedzieć w zasadzie dlaczego. Wydaje nam się, że po prostu ten build jest taki zbyt prosty, jest to w zasadzie po prostu szary prostokąt z kilkoma detalami. Natomiast myślę, że wszyscy fani Wojen Klonów byliby zachwyceni, zwłaszcza że ja widziałbym w tym zestawie figurki takie jak oczywiście Ki-Adi-Mundi, dowódca batalionu Marines, czyli Bakara, to byłaby świetna minifigurka, no i oczywiście sami Marines. No i tu LEGO nie miałoby zbyt trudnego zadania, bo wystarczyłoby odrobinę przerobić moldy hełmów szturmowców śnieżnych, bo te klony były do nich naprawdę bardzo podobne. No i wyobraźmy sobie taki zestaw, gdzie mamy Ki-Adi-Mundiego, Bakarę ze dwóch Marinesów oraz jakieś chociażby nowe droidy B2. No myślę, że byłby to naprawdę must have dla każdego fana tego okresu Gwiezdnych Wojen.
No i zostając w klimacie Wojen Klonów, to moją propozycją będzie Aklamator, czyli trochę grubszy, mniej uzbrojony, ale bardziej pojemny brat Venatora. Jest to, tak jak mówię, transportowiec. Widzieliśmy go w różnych scenach w animowanym serialu The Clone Wars, chociażby podczas inwazji na Ryloth. I tam widzieliśmy takie postacie jak Mace Windu czy Obi-Wan Kenobi, dlatego bardzo fajnie by było zobaczyć jednego z nich jako minifigurka w tym zestawie. Jednak Mace'a Windu mieliśmy całkiem niedawno, więc na przykład fajnie by było też tutaj zobaczyć Plo Koona, ponieważ on dawno nie zawitał do nas w żadnym zestawie. Oprócz tego, to jest trochę abstrakcja i dzika fantazja, ale fajnie by to było zobaczyć, jako że to jest transportowiec, trochę więcej figurek, czyli takie, nie wiem, 4, 5 może nawet klonów. A oprócz tego też, jako że to jest transportowiec, fajnie by było tutaj zobaczyć jakieś wydetalowane wnętrze, pojemne i na przykład jakieś side buildy ATT, ATTE albo jakichś bombowców Y-Wing, czy też myśliwców. A więc podsumowując, fajnie by było zobaczyć taki statek, ponieważ myślę, że fajnie by to uzupełniało naszą armię Republiki i żeby nasz Venator miał swoich pokrojów towarzysza.
No i kolejnym takim naszą fantazją, konceptem będzie imperialny niszczyciel. Tu powiecie, że imperialne niszczyciele już mamy, aczkolwiek nam chodzi konkretnie o Chimerę. I to Chimerę, którą widzieliśmy w ostatnim sezonie, w najnowszym sezonie serialu Ahsoka, czyli tą Chimerę, można powiedzieć, po przejściach. Tą Chimerę, która jest pouzupełniana takimi złotymi detalami, to myślę, że świetnie by uzupełniło design niszczyciela, który siłą rzeczy jest po prostu szaro-szary. Tu mielibyśmy dwie kluczowe rzeczy, a mianowicie właśnie te złote wstawki, to doskonale widzieliście w serialu. Natomiast drugą kluczową rzeczą, której do tej pory LEGO w niszczycielach nie robiło, zwłaszcza w niszczycielach playsetowych, czyli musielibyśmy mieć dosyć mocno wydetalowany spód, ponieważ to na nim znajduje się ta olbrzymia grafika przedstawiająca właśnie Chimerę. No i byłby to zestaw świetny, jesteśmy świeżo po premierze Ahsoki, na pewno ten statek jeszcze zobaczymy, bo chociaż nie będziemy wam spoilerować, natomiast statek ten na pewno jeszcze zobaczymy. No i tak jak mówiłem, oczywiście design jest świetny, natomiast można by tu jeszcze było dorzucić kilka naprawdę świetnych minifigurek.
No i tu myślę, że będziemy kontynuować jakby to, co robi LEGO w Niszczycielach. LEGO w Niszczycielach do tej pory zawierało tylko figurki jednej z frakcji, czyli w tym przypadku Imperium. No i tu zrobilibyśmy to samo, czyli oczywiście Thrawn, to jest świetna minifigurka, która no jesteśmy praktycznie pewni, że ją jeszcze zobaczymy ze względu na serial Ahsoka. Moglibyśmy dostać kapitana Enocha, który jest w zasadzie od momentu jego pojawienia się w Gwiezdnych Wojnach jest wyczekiwaną minifigurką, bo design jego hełmu jest po prostu fenomenalny. No i LEGO w zasadzie teraz pokazuje nam, że nie boją się detali. Nowe figurki z różnych serii, nie tylko ze Star Wars, są naprawdę świetnie odlane i taki hełm, maska Enocha byłaby na pewno do zrobienia. No i do tego oczywiście moglibyśmy dostać tych Death Trooperów zombie, czy Night Trooperów z elementami tymi czerwonymi bandaży, czy złotymi wstawkami nawiązującymi do tej japońskiej sztuki naprawiania pękniętych waz. Moglibyśmy do tego jeszcze dostać na przykład Siostrę Nocy, bo w zasadzie bardzo dziwnym jest, że przez całe istnienie Clone Warsów i LEGO Star Wars z nimi związanych nie dostaliśmy ani razu żadnej z sióstr.
No i ostatnim zestawem, który bardzo byśmy chcieli ujrzeć w formie zestawu LEGO, będzie fregata separatystów klasy Munificent. Nie jest to w przeciwieństwie do Chimery zestaw, a raczej koncept, pojazd świeży, ponieważ widzieliśmy go już w 2008 roku. I w sumie jest to dziwne, że LEGO jeszcze nie wydało takiego zestawu ze względu na częstotliwość jego pojawiania się w serialu i nie tylko, ponieważ na pewno gdzieś tam był w Zemście Sithów w tle. Chociaż trochę rozumiem, że ciężko byłoby zbudować taki zestaw, taki statek z LEGO ze względu na kształty raczej niełatwe do odwzorowania z kanciastymi klockami, ponieważ mamy tutaj takie płyty pancerza, ale niemniej byłby to świetny zestaw, aby móc postawić coś naprzeciwko Venatora i wcześniej wspomnianego Aklamatora. Co do minifigurek, to oczywiście byłyby tam jakieś pewnie droidy bojowe, byłby tam jakiś droid pilot zapewne, droid dowódca, może jakieś Magna Gardy, które strzegłyby hrabiego Dooku albo generała Grievousa. Te postacie często mogliśmy oglądać w tych właśnie statkach.
No i też zwrócę uwagę tutaj na to, że właściwie z separatystycznych statków większych niż myśliwiec czy bombowiec Hiena nie mieliśmy oprócz Malevolence'a, ale to jest taki właściwie ewenement, bo to nie był seryjnie produkowany pojazd. Więc ten zestaw albo na przykład ten Providence Class niszczyciel czy statek separatystów, w którym był Invisible Hand, też bardzo fajnie było zobaczyć. No i tym fregatowym akcentem sobie zakończymy ten odcinek. Dawajcie znać, czy wam się podoba taka forma kontentu. Możecie dawać znać również, jakie wy macie propozycje czy fantazje dzikie o LEGO Star Wars i zestawach, które chcielibyście zobaczyć. Mam nadzieję, że wam się podobało i to by było na tyle. Cześć!